Wszelkie prawa zastrzeżone, to drugi odcinek, w którym odkrywamy Kalendarz Ewangeliczny i drugą ikonkę. wydaje się, że to jest dżem. Wszelkie prawa zastrzeżone, to drugi odcinek, w którym odkrywamy Kalendarz Ewangeliczny i drugą się, że to jest dżem. No my my And, is, a, -a, -a. No, do teper. Я открыла двадцатый коврик. И это, как я поняла, это Джен. Так, Докольно. Сейчас мы будем еще играть. И давайте всем пока.